Jesteśmy na Ostrowie. Jesteśmy na Ostrowie Tumskim. Przed pomnikiem, który wyrzeźbił mój profesor i według projektu pani profesor Nitschowej i profesor Stanisław Kulon, Stanisław Michalkiewicz i jeszcze jeden autor. O, wyleciało mi. I oni to odkuli w hołdzie dla Jana XXIII, dlatego że jak odzyskaliśmy Wrocław i wrócił do Polski, to on wtedy jako papież powiedział: tak, Wrocław był zawsze polski i wrócił do Polski. Dlatego wrocławianie, Polacy, rodacy, kamraci, tylko ileś lat temu, w 68 roku został pomnik odsłonięty i ufundowali ten pomnik w podzięce dla Jana XXIII za to, że właśnie, że świadczył o polskości Wrocławia. Teraz nam się Wrocław ukrainizuje, strasznie ich tu dużo, germanizuje, różne rzeczy wymyślają, zmieniają historię, ale Wrocław był zawsze polski i to jest polskie miasto. I tu Bolesław Chrobry drugie biskupstwo ustanowił za Gnieźnieńskim, czyli właśnie we Wrocławiu. I Bolesław Chrobry to jeszcze daleko na zachód granicę polską stanowił, bo na rzece Lenie, to jest następna rzeka za Łabą, w rzece Sali wbijał jeszcze słupy żelazne jako miejsce swojej dominacji, podbił Hamburg, także no i od południa tutaj graniczyliśmy z dzielnymi plemionami serbskimi, no, Pragę uczynił drugą stolicą Polski, no i tutaj oparł o Dniestr. Tak wyglądała Polska i tutaj Jan XXIII świadczył o polskości Śląska, o polskości Wrocławia. Na pomniku jest Pacem in Terris, tak. Pokój na ziemi. I takie jest hasło. Jan XXIII błogosławi i czołem Wielkiej Polsce. Dla Telewizji Narodowej wypowiadałem się Bartłomiej Kurzeja, ale czy wy się wypowiecie? Proszę, Łukaszu.
Ja mam pierwszy wypowiedzieć się?
No.
No, jak najbardziej.
Pierwszy w kolejce to...
Znaczy, Pamiętać trzeba, że Wrocław został podarowany Polsce wbrew jakiejś głupiej propagandzie.
Nie podarowany.
Właśnie mówię, że w propagandzie jest podarowany. W propagandzie jest podarowany przez Stalina, to jest gówno, prawda? To był dar Stalina w cudzysłowie po to, żeby skłócić Polskę i Niemcy, bo jak wiemy, po wojnie gwarantem granicy polsko-niemieckiej był praktycznie tylko Związek Radziecki i chodziło o to, żeby Związek Radziecki trzymał za mordę zarówno Polskę, jak i Niemcy. Więc oczywiście cieszmy się z Wrocławia, polonizujmy to miasto, powstrzymujmy ukrainizację i germanizację tych terenów i rozwijajmy lokalne patriotyczne struktury we Wrocławiu. Między innymi potrzeba nam takich ludzi jak Piotr Rybak. Oni są bardzo potrzebni i bez nich byśmy zginęli jako naród. Chyba tyle.
Madziu.
Ja we Wrocławiu, moi kochani, byłam ostatnio, jak miałam 13 lat. Niewiele pamiętam, prócz tego już wtedy bardzo ładnego dworca, w przeciwieństwie do tego naszego centralnego warszawskiego. Dziś jestem pod wrażeniem Wrocławia, bardzo mi się tu podoba. Podobają mi się nawet te wrocławskie tramwaje niebieskie takie. I kibicuję temu miastu, żeby się rozwijało, ale tak jak powiedział mistrz, no troszkę mnie martwi, że on jest taki coraz bardziej zukrainizowany, zgermanizowany. Kibicuję i serdecznie pozdrawiam, wspieram duchowo działalność Piotra Rybaka. I brakuje nam takich jak Piotr Rybak.
Pawełek.
Oby więcej takich było panów.
Pawełek, proszę, parę słów. Nie, jesteś po raz pierwszy we Wrocławiu.
Powiedz, jak ci się podoba.
Łukasz zamiast ci pokazać katedry wrocławskie, to zabrał cię do knajpy, żebyś zjadł, zapłacił, podziękujmy mu, bo sfinansował.
Do knajpy. <laughs>
Także no to jest dobrze, no ale trzeba Wrocław zobaczyć dobra kultury, bo są tu dobra kultury.
No.
Jest panorama racławicka, którą warto byłoby zobaczyć. No i dużo, dużo ciekawych świadectw polskich. Jest tu też pomnik Chopina, zrobiony przez Jana Kucza, przy którym miałem szczęście pracować. Tak jak kiedyś profesor Kulon realizował ten projekt pani profesor Niczowej, która zrobiła Syrenkę Warszawską, ten symbol zwycięstwa polskiego. To Syrenka Warszawska została odsłonięta przed wojną. Przed wojną. I tu jest ten projekt już późniejszy. Ale tak jak profesor Kulon pomagał pani profesor Niczowej przy pomniku tym, to ja pomagałem Janowi Kuczowi przy Chopinie, który jest tutaj w parku. No i także też jakiś taki zazębiająca się historia występuje. Dla Telewizji Narodowej, czołem Wielkiej Polsce.
Czołem!
Czołem.